Witam Państwa serdecznie w odcinku, w którym zaproponuję, w jaki sposób zmontować, zlutować zestaw typu kit dostępny w naszym sklepie internetowym gotronik kropka p l pod numerem katalogowym B T E osiemset osiemdziesiąt sześć. Jest to prosty układ zabezpieczający kolumny lub głośniki przed pojawieniem się składowej stałej. W drugim odcinku zaprezentuję praktyczne działanie. Teraz skupmy się na zmontowaniu. Zestaw składa się z płytki drukowanej. Jest to płytka dwustronna z metalizacją otworów. Mamy nadrukowane opisy elementów. Jest soldermaska, oczywiście jak płytka dwustronna z metalizacją otworów, powiercone są otwory. Z drugiej strony mamy tylko opis wyjść i tutaj dodatkowe pady pod elementy S M D. To są kondensatory filtrujące zero osiemset pięć, tak na oko wyglądają, ale ich w zestawie nie mamy. Zestaw składa się więc z płytki drukowanej i wszystkich podzespołów elektronicznych przewlekanych, czyli takich, które przesadzamy przez płytkę drukowaną i odcinamy wyprowadzenia. Co będzie nam potrzebne do y, zmontowania? Oczywiście będzie potrzebna lutownica lub stacja lutownicza. Ja y, mam stację lutowniczą S L dwadzieścia E S D ze stożkowym grotem. Trzeba po-, połączyć te elementy elektroniczne, a więc ja zastosuję cynę o średnicy zero przecinek siedem milimetra i szczypce tnące boczne, popularnie zwane obcinarki. I to jest wszystko, co potrzebujemy do zmontowania tego zestawu. Do zestawu dołączony jest rysunek techniczny, gdzie mamy podane na przykład wartości rezystorów. Od tych elementów właśnie rozpoczniemy montaż, ponieważ są to najniżej osadzone elementy na płytce drukowanej i dzięki temu podczas obracania nie będą one wypadały, ponieważ będą tam oto blatem stołu. Konkretnie ja tutaj mam matę taką silikonową, którą polecam. I rozpoczynamy montaż. Formuję wyprowadzenia tych rezystorów ćwierćwatowych w palcach i wkładam w przyporządkowane miejsca zgodnie z wartością. Rezystory oczywiście są to elementy, które nie wymagają zastosowania odpowiedniej polaryzacji, czyli nieważne gdzie jest plus, minus, prąd płynie w obie strony tak samo. Rezystory mam już umieszczone na płytce, oczywiście zwracając odpowiednią yy, uwagę na ich wartość. Przypominam, jest dostępny rysunek techniczny, gdzie mamy nadrukowane wartości tych elementów. Sprawdziłem sobie wartości tych rezystorów przy pomocy miernika uniwersalnego i tak samo włożyłem do płytki drukowanej. Zróbmy jeszcze lekkie zbliżenie.
i przystępuję do lutowania. Temperatura w stacji ustawiona w okolicach trzystu stopni. Przykładam grot, po chwili cynę i takim ruchem w górę odciągam. Jest to płytka dwustronna z metalizacją otworów, a więc bardzo łatwo się lutuje. Ta spoina pojawia się również po drugiej stronie. Lepiej się przylutuje niż przy płytce jednostronnej. Odcinam teraz wyprowadzenia tak, aby cięcie było tuż nad powstałym stożkiem spoiny. Kolejny element. Mamy w zestawie jedną diodę. Należy zwrócić w tym wypadku uwagę na odpowiednią polaryzację i w tej diodzie mamy tutaj taki znacznik, czarny pasek z farby i ten czarny pasek z farby musi się pokrywać tutaj z tym oto nadrukiem. Tak samo jak przy rezystorach. Formujemy wyprowadzenia, wkładam, dociskam i lutujemy. Kolejny element to jest mostek prostowniczy, czyli cztery diody w układzie Greca i proszę zwrócić uwagę, tutaj mamy nadrukowaną polaryzację plus minus. Akurat ten mostek nie ma takiego wyżłobienia jak ten układ strony, ale tutaj są widoczne takie nadruki plus minus, a więc zgodnie z tym, co jest na płytce drukowanej, wkładam i obracam. Te wyprowadzenia mostka są dosyć króciutkie, a więc nie ma konieczności ich odcinania. Kolejny element, który możemy przylutować, niech będą to oto te sześć tranzystorów. W zestawie mamy wszystkie sześć tranzystorów w takim samym oznaczeniu, czyli S osiemdziesiąt pięćdziesiąt i należy tylko je odpowiednio umiejscowić na płytce drukowanej, tak aby to ścięcie pokrywało się ze ścięciem na obudowie tranzystora. Mam te wszystkie tranzystory już wsadzone odpowiednio i teraz mogę płytkę obrócić i tak szczuciem docisnąć do tej mojej maty silikonowej. Dzięki zastosowaniu tej maty silikonowej wiem, że nie porysuję blatu stołu i tak samo nie porysuję tych elementów.
Mata ta jest odporna na, na wysoką temperaturę i miła w dotyku. Po skończonym montażu bardzo łatwo ją umyć pod bieżącą wodą, aby przy kolejnym y, montażu mieć już y, czyst, czystą matę bez żadnych zabrudzeń. Tutaj widać, że tak zbyt pięknie mi to nie wyszło, ale niech tak zostanie jak jest. To tylko chodzi o względy estetyczne. I lutujemy. Są tranzystory przylutowane. Mogę teraz lekko je jeszcze podoginać, żeby stały w jednym rzędzie, ale niech tak zostanie. Odcinam wyprowadzenia. W zestawie mamy cztery kondensatory elektrolityczne o wartości stu mikrofaradów. Kondensator elektrolityczny, jedno z jego wyprowadzeń jest dłuższe, to jest plus, a minus oznaczony jest tutaj takim znacznikiem na obudowie. Na płytce drukowanej mamy zaznaczone plus, plus, plus i plus, a minus jest to ten obszar zakreskowany, a więc zgodnie z tym nadrukiem wkładamy wszystkie kondensatory elektrolityczne. Teraz możemy przystąpić do przylutowania złącz. To są standardowe terminal bloki do przykręcenia przewodów. Jeżeli mamy już jakiś upatrzony wzmacniacz, gdzie chcielibyśmy zastosować ten lutowany układ, możemy zrezygnować z przykręcania, z przylutowania tych złącz i bezpośrednio przylutować przewody wyjściowe ze wzmacniacza i tutaj do złącz wyjściowych kolumn. Ja tutaj przylutuję wszystkie te złącza, które mamy w zestawie. Je można tutaj w ten sposób chyba połączyć, wydaje mi się. I one na płytce będą wtedy ładniej to będzie wyglądało. Tak, można je połączyć. Tu mamy takie wyżłobienie. Łączymy je. Oczywiście w ten sposób wkładamy do płytki drukowanej te złącza, aby można było do krawędzi doprowadzić przewody. I tutaj jeszcze mamy to J pięć, gdzie tu mamy złącze zasilania.
Kolejny element, dioda typu L E D, gdzie jest plus, a minus, czyli gdzie jest anoda i katoda. Można łatwo poznać dłuższe wyprowadzenie, a więc to jest plus. Czy mamy takie ścięcie w tej obudowie? Też mamy tutaj takie sfazowanie, ścięcie w tej okrągłej obudowie. I zgodnie z tym nadrukiem, co mamy tutaj, plus, a ścięcie po prawej stronie. Kolejno przylutujemy przekaźniki. Przekaźniki można tutaj na tej płytce w jeden tylko odpowiedni sposób wsadzić, a więc tutaj mamy trzy złącza, tu dwa, dwa i trzy. Inaczej się nie da. Ostatnim elementem, jaki należy przylutować, to jest stabilizator napięcia. To jest standardowy, klasyczny układ siedemdziesiąt osiem dwanaście, czyli dwunastowoltowy stabilizator. Tutaj mamy nadrukowane jego plecy, to jest tu. Tu jest miejsce ewentualnie na przykręcenie radiatora, to jest obudowa T O dwieście dwadzieścia, jedna z popularniejszych. I układ ten jest zasilany napięciem przemiennym, jest na wejściu mostek i następnie stabilizator. Dzięki takiej konstrukcji możemy ze wzmacniacza wyciągnąć napięcie przemienne lub stałe. W przypadku gdyby to było stałe napięcie, trzeba mieć oczywiście na uwadze, żeby to napięcie było wyższe niż dwanaście woltów. Na mostku mamy spadek jeden dwa wolta. Jeżeli chodzi o napięcie przemienne, należy pamiętać o tym, że to napięcie przemienne, jak przechodzi przez mostek, to jest właśnie spadek jeden dwa wolta, ale na filtrze pojemnościowym, na kondensatorze następuje podbicie. Tutaj w tym zestawie nie ma przewidzianego jakby miejsca na radiator, znaczy nie ma radiatora w zestawie. Miejsce może by się znalazło, bo tak to wygląda. I trzeba pamiętać, żeby to napięcie nie było wejściowe zbyt wysokie, na przykład trzydzieści kilka voltów, z tego względu, że ten spadek napięcia wytracany na stabilizatorze jest do otoczenia oddawany w postaci ciepła. I tak oto wygląda zmontowany układ.
W drugiej części zaprezentuję jego praktyczne działanie. Przetestujemy, czy działa on poprawnie, na co gorąco Państwa zapraszam i zapraszam do skorzystania z oferty gotronik kropka p l.